Dzień dobry Państwu. Więc chciałoby się przed świętami Bożego Narodzenia i Nowego Roku powiedzieć coś miłego i może jeszcze uda się nam nagrać coś miłego, ale na razie chcę powiedzieć coś alarmującego. Otóż przechodząc się po lasku na kole, na drzewie, zobaczyłam rozpiętą kartkę, taką białą kartkę papieru. O, tak wyglądała. No więc podeszłam i czytam. A tam pisze: Lasy Miejskie Warszawa, informacja dotycząca usunięcia głazu upamiętniającego Kalwarszał. A więc proszę Państwa, krótka recenzja. Było 450 tablic Tchorka, zostało się, zdaje się, 140. A więc trwa systematyczne usuwanie śladów martyrologii Polaków w czasie II wojny światowej. I wszyscy wiemy, że krajem nasz najbardziej poszkodowanym, tak zwanie per capita, a więc badania te były robione na każdych 1000 mieszkańców, jest nie Rosja, to znaczy Związek Radziecki, jest Polska. Przed wszystkimi krajami Polska. Jeżeli mówimy o ludności żydowskiej, to dowództwo Judenraty kooperowały z III Rzeszą do połowy 1942 roku. Dlatego też była policja żydowska i tak dalej. Kooperowały. Kooperacja skończyła się po podjęciu Wannsee, o podjęciu tak zwanej Final Solution. Od tego momentu kooperacja skończyła się. Kalwarszał, najstarszym lagrem był właśnie lager na kole. Lager na kole, proszę Państwa, został założony w Forcie Bema jesienią 1939 roku, albowiem Niemcy urządzili tam najpierw obóz jeniecki dla oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego wziętych do niewoli po 2 czy też 3 października 1939 roku, a Niemcy nie tak szybko, prawda, chcieli wkładać swoje pieniądze w budowanie choćby baraków, czy obozów, czy różnych struktur. Wykorzystywali raczej istniejące struktury. No więc obóz jeniecki dla oficerów i żołnierzy był bardzo dobrą strukturą do no trudno powiedzieć architektoniczną, no ale tak trzeba powiedzieć, do założenia tam obozu, ale niemniej jednak rozkazem Himmlera z 7 października 1940 roku obóz jeniecki został przekształcony w obóz koncentracyjny i rozbudowany. No bo to jest naturalne, z obozu jenieckiego zrobić obóz koncentracyjny to już jest dużo łatwiej niż zaczynać jakąś budowę od początku. I na przełomie 39 i 40 roku dobudowano w lasku obok fortu jeszcze 55 nowych drewnianych baraków. I to były baraki i tam urządzono też baraków i urządzono miejsca kaźni, między innymi w jednym z 7 obozowych murowanych bloków przy ulicy Kozielskiej. I przed wojną one były przeznaczone na cele sportowo-jeździeckie. I poza tym wśród baraków we wspomnianym lasku znajdowała się słynna suterena, o której zeznawał między innymi świętej pamięci Jan Mur-Jankowski, który był więźniem, tam więźniem. Mówił, że suterena ta mieści około 300 więźniów jednorazowo, zaś tygodniowo przechodzi przez nią około 1000 osób. I wywożono tam mieszkańców Warszawy złapanych, którzy potem, jak się okazało, wywożeni byli do komór gazowych w Warszawie Zachodniej. I teraz w lasku znajdowały się również miejsca rozstrzeliwań oraz, jak potwierdzili to biegli, piecowisko. No to piecowisko można nazwać takim prowizorycznym krematorium. I to było miejsce palenia zwłok. I utrwalone na zdjęciach, to jest utrwalone na zdjęciach lotniczych w kształcie dużej litery T. Więc i teraz o co chodzi? Czytając to pismo dowiadujemy się, że jakaś fundacja Tezaurus, i to jest fundacja z siedzibą w Poznaniu, czyli fundacja z siedzibą w Poznaniu Tezaurus, występuje o usunięcie kamienia w lasku na Kole, gdzie mordowano Polaków, rozstrzeliwano, a później palono i to był pierwszy lager obozu KL Warschau.
Proszę Państwa, trudno uwierzyć, że ktoś z Poznania, a warszawiacy na 90%, bo ci współcześni warszawiacy, no to są tak zwane słoiki, ludzie, co przyjechali ze wsi, ale tatuś był w stanie kupić mieszkanko córeczce czy synkowi, no i on już jest warszawiakiem tam od 2 lat. Więc przedwojennych warszawiaków zdaje się jest obecnie 4%, więc co tu dużo mówić. Warszawiacy zginęli w powstaniu, warszawiacy zginęli w czasie okupacji, właśnie w tych obozach, w obozie Kalwarszał, bo to było celem i to było po prostu realizacją planu Pabsta. Stolica miała nie istnieć i miała się nigdy nie odrodzić. W związku z tym chodziło o wytracenie całej tkanki ludnościowej i architektonicznej. I jeszcze tu chcę wspomnieć, że komuniści, ponieważ powstanie było skierowane zarówno przeciwko III Rzeszy, jak i władzy bolszewickiej, bo i jeden, i drugi, no przez mieszkańców, przez Polaków był postrzegany jako, zresztą no bardzo słusznie, był postrzegany jako okupant. Więc czy to jest okupant niemiecki, czy to jest okupant rosyjski, no to dla Polaków to jest ten i ten jest okupant. Więc powstanie warszawskie było skierowane przeciwko okupantowi, przede wszystkim niemieckiemu, ale po drugiej stronie pasywnie stał Stalin ze swoim wojskiem i patrzył, jak się Warszawa wykrwawia. Za ten czas, a stała 6 miesięcy, za ten czas mógł swobodnie dojść do Atlantyku, no i mieliby Francję. I to jest chyba, ja czytałam u wielu historyków właśnie rosyjskich, że zarzucano mu to, że tak obsesyjnie stał nad Warszawą i patrzył na mord Warszawy wykonywany rękoma niemieckimi III Rzeszy. I teraz jakaś fundacja, no weźcie na tak zwany chłopski rozum, jakaś fundacja z Poznania, warszawiacy, ci właśnie współcześni warszawiacy zatrzymani na ulicy i zapytani, gdzie jest koło, pewnie by nie wiedzieli. No tylko ci, co mieszkają tam. I a propos, w czasie wojny tam była kolonia NSDAP No a potem jak wszedł nowy okupant, no to pewnie po NSDAP wziął te miejsca. I oni występują o usunięcie tego głazu. Teraz patrzymy, kto to jest ta fundacja. No i tam niewiele można znaleźć na ich temat. Jednym słowem działalność taka mydło i powidło i na przykład od samochodów po budowlankę, po budownictwo. No i tutaj w związku z tym, ponieważ Lasy Polskie no to są leśnicy, oni się na historii nie znają, oni występują do IPN-u, czyli do Biura Upamiętnienia Walki Męczeństwa i niejaki pan Adam Siwek, dyrektor tej placówki, objaśnia, że tak, w pierwszej części listu mówi, że tam właśnie toczy się proces, no więc nie wiadomo, że on niby miał się zakończyć w 2017 roku, no i niby, że śledztwo nie dowiodło, że tam był Kalwarszał, ale w ostatnim zdaniu swojego listu pisze: IPN nie ma bowiem podstaw prawnych do usuwania tego rodzaju obiektów. A więc to jest właśnie taka typowa nowomowa, dwoma końcami ust. Z jednej strony mówi, że śledztwo nie udowodniło, pomimo że kiedy byłam tam parę razy w tym lasku latem i czasami przechodził jakiś taki starszy pan czy pani i kiedy go zaczepiałam czy stąd, no to 2 lub 3 razy, to za każdym razem byli mężczyźni, mówili, że tu mieszkali, bo wtedy byli dziećmi, w dalszym ciągu mieszkają w tej okolicy. No a mówi, a co tu było? No jak co tu było? Rozstrzeliwali Polaków. I mówi, najpierw myśmy chodzili do lasku i się bawili, a potem tam były druty kolczaste. No i tam było napisane Achtung, Achtung, za przekroczenie tego terenu, wejście na ten teren, przekroczenie tych drutów kolczastych, strzelamy bez ostrzeżenia. No i ten prezes tego zarządu, tej fundacji, niejaki pan Piotr Lewandowski, mam nadzieję, że to nie jest żadny powinowaty tego, co tak prywatyzował Hutę Warszawę i różne inne rzeczy, że oddawał je za darmo i niszczył, a teraz jest europosłem i tam siedzi już chyba ze 20 lat, no a przynajmniej 15, z tą pensją 80 tysięcy euro rocznie, no bo żeby tak zniszczyć całkowicie przemysł polski, no to trzeba być nagrodzonym.
No bo wtedy wejdzie niemiecki, no i wszystkie inne, ale przede wszystkim chyba chodzi tu o niemiecki. No i jednym słowem ten pan Piotr Lewandowski z Poznania, właśnie jemu przeszkadza ten kamyczek w lesie upamiętniający ofiary. Także proszę Państwa, piszcie, piszcie, proszę Was, piszcie do Lasów Miejskich Warszawa. Przeczytam adres: Karolkowa 170A, Warszawa 04-549 Warszawa i adres e-mailowy sekretariat@lasymiejskie.waw, czyli waw.pl. Telefon 22 612 2560. Jak ktoś z Was ma faks, to jest 22, faks 22 610 38 29. Powtarzam, 22 610 38 29. I teraz prosimy osoby, to jest ja czytam z tej kartki, która właśnie tam wisi na drzewie, prosimy osoby zainteresowane, a w szczególności fundatorów i zleceniodawców ustawienia głazu, aby w terminie do 18.20.20 skontaktowały się w powyższej sprawie z naszą jednostką. I tu mam trzeci telefon, to jest 608 347 297. I dyrektorem, i tutaj jeszcze jest właśnie dyrektor Karol, pan Karol Podgórski, dyrektor Lasów Miejskich. No i ponownie podany jest adres: ulica Karolkowa 170A 04 549 Warszawa. Można też pisać do Instytutu Pamięci Narodowej i jestem świadkiem, że sędzia Trzcińska w mojej obecności, co mogę zeznać, nie wiem, na Biblię, na cokolwiek, Na co, nie wiem, na co się zeznaje w polskim sądzie, że powiedział pan profesor Kurtyka, że to Kopka, który zanegował, to jest jego prywatne stanowisko, a to nie jest stanowisko IPN-u. Także nie wiem, na jakiej podstawie pan dyrektor Biura Upamiętnienia Walki Męczeństwa Adam Siwek tutaj dokonał arbitralnego wniosku. Czekamy na podjęcie śledztwa i prosimy o rok na zebranie wszystkich materiałów.